Witamy Was bardzo serdecznie z tej strony MeLostCookie.
Oraz Kuken.
Mamy przyjemność zaprezentować Wam nasz pierwszy filmik z serii o League of Legends Drogę do trzydziestego poziomu. Będzie to seria robiona pół serio, pół żartem, przez przeciętnych graczy, którzy lubią dobrą zabawę. A teraz zapraszamy do oglądania i śmiania się wraz z nami.
Pozdro.
No, witam Cię, Jacku.
No cześć Mateusz.
No więc to jest nasza pierwsza gra. Zobaczymy, jak pójdzie.
No, ja wybrałem jakąś babkę.
No, Miss Fortune.
Cycki fajne ma.
No tak, nie ma to jak wybierać postać po atrybutach kobiecych.
<laughs> Ej, ej, facetem jestem, przepraszam.
Ja jestem... Dobra, nie powiem, czym jestem, bo sam nie wiem, czym jestem.
No w ogóle jakąś inną jeszcze babkę mamy, która z łukiem biega.
A, aż, to, to jest A D carry, tak jak ty. No, wygrasz trochę w Dotę, więc będziesz się orientował mniej więcej, o co chodzi. Jest to bardzo zbliżona gra, lecz niestety, bądź stety, jak dla niektórych są tu summoner spele. Jak widzę, że ty wybrałeś Ghosta, który daje speed i Exhausa, czy jakoś to nawet nie wiem dokładnie ten...
No, no właśnie widzę. Exhaust, czy coś.
O, dziękuję ci. Który spowalnia przy-, przeciwnika.
No domyślam się <laughs> przy tłumaczeniu polskim. A ty kim grasz? A, dobra. Trzeba zdominować.
Ja gram Amumu, to jest mm, C C tank, ja bym to tak określił.
O.
Może widzowie nas poprawią.
Dobra, wziąłem jakiś sztylet. Idziemy na, na dół czy na górę?
Na dół, chodź.
A kto pójdzie na mid?
To może być problem. Aha. Więc niestety nie pójdziemy razem na linię, będę musiał siedzieć na midzie.
No ale ta Ashi idzie.
A, a no to aż. Ren, can you go top then? Fajnie, byśmy mogli razem zagrać na linii. Ale widzę, że pan Renekton nie chce być taki miły i nam dać zagrać razem.
Znaczy,
No cóż, Jacku, będziesz musiał sobie poradzić niestety sam.
no ale to to kurna, no to jakimś kurna krokodylem będę musiał iść.
No cóż,
O Jezu, jest drugi krokodyl.
dasz radę. Renekton jest dziwną postacią.
No zawsze dam radę.
Nie ma ani manny, ani żadnego kosztu za spele. Jeśli chyba, że się mylę i używa H P za spele, nie jestem w stanie, nie pamiętam.
No to nie wiem, kurna, to nic żadnych tych postaci nie znam.
No zobaczę sam, jak wygląda jego gameplay.
Ty idziesz z, z jakimś gostkiem, który jest samurajem. <laughs> No spoko.
<laughs> A, to jest pan Samuraj.
No jak na razie widać, że to trochę dziwnie wygląda, no ale jakoś to będzie.
No, może ci się spodoba. No jest to inne od Doty, no ale jest na pewno no, zdecydowanie wolniejsze jest.
Zdecydowanie inaczej.
Ale może się przyzwyczaisz.
No muszę. <laughs>
Czy musisz, no. <laughs> Jeżeli tak uważasz. O! Bijemy się tu na topie.
No, o Boże. Ten chomik mnie przeraża, naprawdę.
Zaraz dostanę chyba... O.
Chomik, wiewiórka, nie wiem, co to jest w ogóle, ale bombami rzuca i mnie przeraża.
Który? Ten... A, Ziggs, tak. To jest jedna z moich ulubionych postaci. Jak grałem. To jest pan Bomber. Jest to jedna, no może nie z nowszych postaci, ale na pewno nie ze starszych. Może potem będzie okazja pokazać ci moje post...
Jezu.
Kiedyś zagrałem na starym koncie moją ulubioną postać, którą jest Kennen. To jest taka szalona wiewiórka, która elektrycznością włada. Jak wam tam idzie na bocie? Jacek?
No jestem, jestem, tylko wiesz, no skupiony jestem, żeby nie failować zbytnio.
A, chyba że tak.
No widzę, że to denajdów się nie da jak z doty robić.
No nie da się, nie da się. Jak to tłumaczyli twórcy League of Legends, żeby gry nie były za długie i było, były bardziej agresywne, zlikwidowali takie coś jak Deny. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle.
Do dupy trochę.
Ech. Cóż. Jest jak jest. No nas troszkę, troszeczkę tu na topie niszczą.
A ja tutaj jakoś dominuję trochę nawet z tym krokodylem swoim.
To bardzo dobrze. Jakaś linia przynajmniej wygra od nas. O kurczę, zaraz umrę. No.
No nie, o Boże.
Ja byłem first bloodem, jak nuby.
Jak to mogłeś zginąć?
No cóż, byłem głupi i wpadłem w bind. O, nasz mój Master Yi też zaraz umrze. A jednak nie.
O Jezu, heala użył jakiegoś.
Teraz Summoner spada prawdopodobnie. Strasznie nie lubię tego Summoner spada, powiem szczerze.
No irytujący jest.
No, jest irytujący. Chociaż jak będziemy mieć większe levele, chyba na dwunastym dostaje się Summoner Spell Flash. To jest dopiero irytująca umiejętność. Teleportuje cię na krótką odległość.
Jakoś męczę, jakoś dziś, jakąś sukę u mnie na linii. Z łukiem, która mnie spowalnia, no.
No. No to aż jest. To jest tak z Doty, Boże, jak ta postać się nazywa? Hmm. Jak się nazywa ta postać?
Priestess?
Słucham?
Priestess of the Moon? Taka...
Nie, ta co miała permanentnego slowa w Arrow. Mogę zaznaczyć, że slowuje jak strzela. Nie pamiętam jak się nazywa.
A, Drow Ranger.
O, no, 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 dokładnie. No to jest bardzo zbliżony do tego. No, widzę, że Renekton tam was atakuje. U nas nie ma jednej postaci.
No bije mnie ten krokodyl. Mojego krokodyla nigdzie nie widać.
<laughs> Twój krokodyl. O, przyszedł twój krokodyl.
Nasza aż widzę hard... Aha.
No, kogoś zabiło tower.
Tak. Nasza masz. <laughs>
A jak biję z tych krzaków, to mnie widać?
No jak, jak już bijesz, to tak.
Nie, to lipnie.
Tylko że oczywiście te krzaki są tak zrobione, że jak jest, masz załóżmy jakieś A O E ulti, które jest, e, Boże, nie wiem jak to powiedzieć, używa się non stop, że tak brzydko się wysłowię, to nie widać cię. To jest troszeczkę głupie.
No.
Jest taki Yeti Nunu, który jego ulti przez trzy sekundy kastuje taki wielki, wielki A O E, slowujące uderzenie i niestety dopóki nie wybuchnie, to nie widzą przeciwnicy.
Nie, to lipnie.
No trochę głupio.
Co poradzisz? Tak już jest.
Niestety.
Ja strzelam w nią.
Trochę nas zonują, że tak powiem, w ogóle level nie możemy nabijać tutaj na topie. Mam nadzieję, że damy radę. Ała, ała, ale mnie bije Miss Fortune.
No to wy dwóch e, rangerów macie na górze.
No niestety jeden to jest A P jeszcze bardzo potężny, który Morgana, która dostaje permanentnego bana na, rank, na ranked game'ach.
No. To nie... A, to można banować na ranked.
I ult... Tak, tak. Sześć, post sześć postaci banujesz. Jest bardzo nieprzyjemna przez swój shield, który absorbuje magiczny damage, plus jeszcze robi, czy wróć, plus jeszcze niweluje każdy status. To jej ulti może złapać pięciu i zastanować ich.
No, to nie...
To jest straszne.
No to nieprzyjemne.
Tak, bardzo.
A, zabiłem kogoś!
O, bardzo dobrze. Dobre z ciebie ciastko.
Fajnie.
Dobre ciastko. Kurczę, no. Ja dostaję, że tak powiem, delikatnie w pierdziel.
No to kurna, to trzeba się postarać lepiej.
Staram się, staram, no ale dwóch range'ów na dwóch mili nie jest łatwo.
No i to.
Ale dam radę. Wierzę w swoje umiejętności.
Przecież ty grać nie umiesz. <laughs>
No, trzeba trenować. No, żebyś tak umarł pod towerem.
O, jakiś ulti mam. Ja?
No, Miss Fortune, tak, żebyś tak umarł, idź pod tower. Jak zabijesz tower sam teraz, dostaniesz trzysta golda i idź, bij się z towerem jeden na jeden.
No, no jakieś fajne ulti mam.
No strzelasz salwą strzałów. Nie wiem jak to opisać.
No. A co to dobre to? Dużo zadaje?
Nie wiem, niektórzy ludzie mówią, że bardzo dobre, niektórzy mówią, że to jest beznadziejne ulti. Ja osobiście uważam, że to jest przeciętne ulti. Dobrze użyte w teamfightie. Spore zamieszanie robi spory damage, ale często niestety Miss Fortune nie potrafią tego używać.
Ja się wraca. Czas coś kupić chyba, nie? Butów nawet.
No właśnie, zaraz zginę, bo dostanę z ulti. No i właśnie nie żyję. A nie, jeszcze żyję. Jakiś cud.
A może double killa nas... Nie, nie zrobi double killa.
Ja może kupię drugi ten. No to widać, że nawet niezły itemik. No, zabiliście obu.
Ach. Tak.
Nieźle. No widzę, że ładnie was zjechali.
Dobrze nam, dobrze nam poszło. No. Ale daliśmy radę, to najważniejsze.
A tu da się jakiś jungle robić? Bo w docie tam...
Tak, ale moje, moim osobistym zdaniem bez dwudziestego levelu, kiedy będziesz, kiedy można wziąć wszystkie swoje mastery do jungle odpowiednie, to jest jungle troszeczkę bez sensu.
A, zabiliśmy obu.
Bardzo dobrze. Jestem z ciebie dumny, prawie.
Te, te ulti było super.
Renekton ma fajny ult, nie wiem, czy użył, czy widziałeś.
No użył, bo taki duży się zrobił.
Mhm, dokładnie. No on ma brata takiego jeszcze. On, Renekton jest ząb.
To brata to drugiego tego?
Psa. <laughs> Który też tak rośnie. Nazywa się Nasus.
Ła. A, to już wiem, co to jest ten bind, o którym mówiłeś.
O, no przecież, o sorry, nie powiedziałem, że jej nie ma nawet.
No ale...
Możemy na nią iść, jak chcecie, to się tam teleportnę i użyję ulti. Moje ulti to jest taki A O E snare. To jest nawet sympatyczne.
Nie, nie dam sobie radę. Widzę, że ona robi właśnie tego binda. Nieprzyjemne.
Dobra, a Miss Fortune mnie tutaj gryzie delikatnie. Ała. A, chodź tutaj, Miss Fortune, no chodź tu! O kurde, dobra, dobra, żartowałem, idź sobie.
O rany, ta, ta Morgana się leczy, jak zadaje.
Tak.
No, to nie fajnie.
Ach, prawie ją zabiliśmy, ale niestety nie wyszło. O kurczę, jestem na hita. Nie wyszło tak, jak zamierzałem, żeby to wyszło, ale dobrze, że nie, widzowie tego nie będą widzieli, więc jest okej.
No haha, bardzo śmieszne.
<laughs>
O, zabili.
Okay.
No.
Oboje się zabili. O, <laughs> dwie aż się zabiły. A S S to nie wiem dokładnie właśnie co to jest S S w LoLu, bo na europejskich, na amerykańskich serwerach jest M I A, to jest Mission in Action, a S S to jest chyba Switch Side.
W tocie to było... A, mhm.
Się orientuję, nie wiem.
Chyba tak.
Dobrze.
Nie za bardzo w co mam iść tutaj tą postacią. Mój krokodyl szarżuje pod tower. Nie wiem, co, co on robi.
No, krokodyl jest dosyć wytrzymałą postacią, jeszcze jak włączy swoje ulti, dostaje przyrost hepa.
No my tutaj pięknie zabiliśmy. Zrobiliśmy dive'a pod towerem. Prawie umarłem, ale cicho. Ale padł. Dobrze, kupiłem buty. Jak wam tam idzie? O, Renekton widzę szaleje.
Ja właśnie goni tam kogoś i chyba idę mu pomóc.
No nie zdążysz mu pomóc, raczej Morgana za nim idzie. Może być nieciekawie.
A Morgana nie ma tej many, z tego co widziałem.
Auć. No, no faktycznie. Możesz mu pomóc, to zabijecie. Ach. Nie powiem jak, nie powiem jak to spierniczyłeś.
Spierdoliłem trochę. No i dobra!
No nie, okej, tylko mówię, że spierniczyłeś. Będę, będę ci to wypominał jeszcze przez długi czas w każdej grze, którą będziemy grać tutaj. Ale no cóż. Dobra. Czas trochę pusznąć ten top. O, Miss Fortune wróciła, boż.
Jesteś bardzo niemiły, wiesz o tym?
Przepraszam. Jest mi niezmiernie przykro teraz. A właśnie tak widzowie nie wiedzą może. To jak mamy teraz okazję, nic się nie dzieje na topie, to napomknę, że seria League of...
Ha, ha, ha! Zabiłem ją!
Dzięki, dzięki. Ja to mówię coś istotnego dla widzów.
No a ty, to co ty mówisz jest nieistotne.
Masz mnie w... No nie, okej, nie. No okej, dobra, to ja nic nie chciałem powiedzieć. To...
Dobra, mów już, nie będę taki niemiły.
Nie, teraz też się obrażam. No, nic nie...
Aha, super. I tak będziesz mówić, i tak będziesz mówić. Musisz.
Chodziło mi, że tak a propos tej serii, będzie to seria... Nasza to jest nasza pierwsza seria, lecz nie będzie ona regularnie wypuszczana, bo chcemy się przede wszystkim skupić na nowych grach, jakich jest Borderlands dwa, bądź też Torchlight dwa. Wydaje mi się, że wiem, że ginę.
To już giniesz, wiesz o tym. No ale nie zginąłeś.
No nie zginąłem, pięknie ulti użyłem. Jestem debilem i zaraz umrę, a jednak nie. Fartem przeżyłem, ale fart to też umiejętność.
No to oczywiście.
Więc powtórzę to, co mówiłem, że to będzie nasza seria taka...
Tak jakoś...
Jak to określić, Jacku? No, nie będzie to na pewno często wypuszczane, będzie to sporadycznie wypuszczona seria do relaksu dla nas, że tak powiem.
No dobra. No tak w to nie umiem grać, więc wiesz.
No tak, mówię, chcielibyśmy się skupić przede wszystkim na Torchlightie dwa i Borderlandsach dwa.
No tak, no ale to i tak jeszcze do wyjścia jest kawał czasu. Więc...
Tak, dlatego nagrywamy teraz właśnie League of Legends. Mam nadzieję, że się spodoba. O, widzę, że jesteś na midzie.
No, bo tutaj ten, było dwie osoby.
Dobra, idę do ciebie, bo tam no jest. Mam szalonego Mastery, który wpada pod power, ja się go boję.
Ja mam krokodyla.
A, przepraszam.
Au, dostałem z bomby. Jak to...
No jak z X-em się dobrze gra, to ten... A coś chciałeś się spytać?
Jak to jest dostać z bomby w ryj?
<laughs> Teraz już mogę powiedzieć.
No jasne, boli.
<laughs>
Czekam, może tego warda postawię tutaj.
O, chodź może tam na dół, bo tam nam spuszczą tower. Dobra, idziemy.
Jeszcze zobaczę tutaj, bo...
Ogólnie tak jak idę nie powinno się iść, często to są wardy, ale... O! Aż rzuciła ta ten arrow. Zobaczymy, czy trafię, czy nie.
No, zabiliście ładnie.
A. Tak, nie ucieka przed nami. Nie udało jej się.
A, a co tutaj jest?
Tu jest smok, który co kilkanaście minut, nie wiem dokładnie ile, więc nie jestem w stanie powiedzieć dokładnej informacji. Pojawia się taki smok, który daje całemu teamowi około dwustu golda.
No, to trzeba zabić.
No, powinno się go zabijać. Tam gdzie widzisz... Mm, a poczekaj chwilkę, po akcji ci powiem.
No przecież jestem tutaj.
Mówię, że tak czerwony znaczek widzisz na mapie, taką mordkę jakby.
Mhm.
To jest baron, taki potworek, który pojawia się w dwudziestej piątej minucie, bądź też dwudziestej. I on daje niesamowitego buffa takiego, który daje atak, damage, no wszystko, wszystkiego po trochu.
Aha. No, to, to jakieś...
Ale jest bardzo silny do zabicia.
O. Znaczy bardzo ciężko.
Nie jest to potem do Doty, bo do Doty niestety dawa tylko an.
Ała, chyba zginę.
Uratuję cię!
Nie, zginę.
Mówiłem, że cię uratuję?
Kurde. trzydzieści H P miałem chyba.
<laughs> No tak, teraz ja umrę przez to, teraz mnie pewnie złapie. No, tak myślałem, że nie złapie. Dam radę uciec, dam radę. Jeszcze as zabiję, patrz jak as zabiję, postaram się as zabić.
Nie, nie, nie próbuj.
No dobra, nie będę próbował, bo zginę na pewno. Dobra, postaram się ich strollować. Dobra, spróbuję się zabić. O, proszę państwa!
Co za...
Tak? Coś chciałeś powiedzieć?
Grać nie umiesz i tyle.
Okej, dobra, to był fart po prostu, fart nowicjusza.
No oczywiście. No jak inaczej?
A, dobrze umarła, aż nie cierpię, aż naprawdę jej nie lubię tej postaci.
Dlaczego?
Bo jest brzydka.
O Boże, przez przypadek kupiłem i sprzedałem. No jak jestem nienormalny.
Brawo.
Hmm. Ciekawe.
No, to tylko widzę, że łuk kupiłeś. Fajny item, jak jest dużo tanków. Armor niweluje.
Nie, nie mam, nie wiem w ogóle co tu kupować, więc kupiłem to.
A, recommended itemy kupuj tak naprawdę.
Wygląda ładnie. Stwierdziłem, że kupię.
O kurczę, nie trafiłem.
O, to był trochę zezowaty.
<laughs> Ciii. Patrz jak on bije.
O dobrze. Idę bić.
Dlaczego ona nie ucieka pod tower? Aha, ona chce mnie bić. Aha.
A, zabiłem ją.
Dziwna Miss Fortune.
No może chciała...
A, tu nie było towera. A, to rozumiem. <laughs>
Aha, to myślałem, że tutaj tower jest.
Tak.
O, ten... Ten i nawet niezłe itemki ma. Kurwa, jakiś sword, który daje czterdzieści pięć ataku.
O, z niego się robi właśnie najpotężniejsze A D itemy. Moim zdaniem. Bijemy, nie uciekamy, będziemy hardkorami. I tu nie ma czegoś takiego jak backdoor niestety. Tak w docie, że towery się leczyły, jak backdoora robiłeś. Tutaj właśnie ten Mastery jest mistrzem backdooru.
O, nam na środku puszują.
Nie wiem, właśnie biegnę. Dobra, masz ulti?
Mam?
To dawaj, wpadamy na szalenie. Ja mam za siedem sekund ulti, pięć, cztery, trzy. Ja tam wpadam ulti od razu. I ty, i ty swoje ulti użyjesz od razu, jak ja użyję.
Mhm.
Idziemy na tych dwóch. No i widzisz, jak ładnie pocisnęliśmy.
Zabiłem kogoś.
Udało się nam.
W ogóle nie wiem, jak to się naprawdę nie ogarniam zbytnio. Tak dawno nie grałem w takiej grze, że ciężko mi jest ogarnąć trochę.
No, jak twoja pierwsza gra, wiesz. Będzie dobrze.
Oj tam.
Wygrywamy, to najważniejsze.
<laughs> Kuleczki z nieba.
<laughs>
Mam tego niebieskiego buffa.
No dobrze, będzie dzisiaj manna szybciej regenerowała. O.
Au. No się wracam.
Och, nie trafiłem bandażem.
O, bo może jeszcze nie.
Dobrze, ja się chyba cofnę i kupię sobie item jakiś. A nie, jeszcze mi brakuje stu golda, żeby stworzyć cały. O kurczę, nasz Mastery może umrzeć. No nasza Ash umrze. Uciekajmy! Uciekajmy, bo mogą nas zabić. Mamy chyba problem, wiesz?
Uj, chyba nie trafił. Ja się wracam.
No, o kurczę.
No, to jest...
Oj, ulti użyła. Uciekaj, uciekaj, bo jak cię złapię, to nie żyjesz.
Ojej, widziałeś, ile mi z Fortune zostało życia?
A, no cóż. No nie ma many zbytnio. To nic nie zrobię.
To wróć się. Bo ja mam za mało życia.
Dobra, to się wrócę zaraz. Przybiegnę z powrotem. Stworzę sobie płaszczyk spalania.
Hmm. To brzmi fascynująco.
Bardzo. Kiedyś były fajne, bo się stakowały ze sobą. Teraz już niestety mają unique.
Nie. Ja kupuję ten miecz, co daje czterdzieści pięć atak, atak damage'a.
Kupuj. More damage. More damage.
More damage!
More damage, tak, more damage. Only damage. No need. More damage.
Nie, ja włączam speeda, go gonię. Chodź tutaj, ty chomiku, ty. Chodź tu.
Ja też.
Chodź tu. O, dobrze goni. Chodź tu. Biegnij za nim, ja biegnę. Biegnij, biegnij, biegnij.
Ała, boli.
Chodź.
O kuna.
Chodź tu. No, nikt za nami biegnie, mają mnie w pupie wszyscy, okej.
Nie mam w ogóle życia. Tu jest jakiś lifesteal czy coś?
Okay. Jest tam item na lifesteal, sam sam. To jest fajnie, bo jest lifesteal zwykły, jest, że tak powiem, ability power lifesteal.
O.
To jest vampire, żeby cię nie szukać, spell vamp.
Ja też tak umiem.
<laughs> Przepraszam.
Nie wybaczę ci tego. Jak śmiesz!
Wiecie co, ja wpadnę pod tower, patrz, tak się robi, tak się wpada pod tower, no nie trafiasz jak gdyby.
No właśnie widziałem. Co ty do tower?
Ulti się rzuca, łapie się dwóch, o, pyk, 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 pyk i się przeżywa.
Crazy. Crazy boy!
Tak, to ja.
No widać, że ty grałeś częściej niż ja, bo tylko na w ogóle ogarniam.
No, no troszeczkę, no wiem o tej grze, choć nie gram jakoś rewelacyjnie. O, ulti Ziga.
O, to! Tower mnie zabił!
<laughs> No ale będzie chyba kill tamtego, bo jednak cię dotknął.
No wiem, widziałem, że tam jakiś damage mu się dodało. Ale ogólnie mnie tower zabił. To wieś.
Pocielam hepa, ja walczę.
<laughs> Walcz z towerem. Morgana nam puszuje tak.
No z chęcią poszedł na nią, ale to się możesz doskończyć dla mnie. O, w mordę!
Uciekaj!
Czekam. Uciekam.
Nie wiem, kupiłem jakieś itemki.
Dobrze, kupuj.
To idę wziąć znowu tego czerwonego buffa, bo to widziałem, że jakieś spowolnienie daje.
Tak, czerwony buff jest fajny. No i spowolnienie i lekki dot. Ojejku, co to?
Co to jest nieustępliwość, co masz w swoich butach?
Ten to jest... Jakby to wytłumaczyć? Hmm. To zmniejsza czas trwania T C na tobie.
A, czyli spowolnienia i stanów tych innych.
No tak, snerów i tych podobnych.
Super. Musiałem, mogłem kupić.
Tylko nie stakują się tej temy. Największa wartość jest brana pod uwagę tylko.
No, to lipa.
A ja nie wiem co kupić, bo się zamotałem. A Magic Resa miałem kupić.
Na środku jest dużo luda. O, jakiś, jakiś większy minion mamy.
Biegnę. Tak, to jak, jak zniszczysz inhibitor, ten taki budynek za, za ostatnim towerem tutaj, o ten, ten widzisz taki sfer purpurowym, różowym czymś u góry.
Mhm. No.
To wychodzą te lepsze super miniony, że tak to nazwę. Nabijemy, chodź, wpadamy na nich. Aha, nas nie potrzebują naszej pomocy, coś czuję.
Chyba tak.
Aha. Prawie im pomogliśmy.
Prawie.
Ale może.
O.
Jednak nie. Aha.
No, zabiliśmy. Super.
No tak. <laughs>
No już.
No jeszcze jest, nie jest koniec gry, ale obstawiam, że nie, nie mają zbytnio dużych szans na wygraną.
A co tu można się poddać? Czy coś?
Tak, można surrender zrobić po dwudziestej minucie.
Ostro. Nawet nie widziałem. A, to są te inhibitory, o których mówiłeś.
Mhm. Tak, tak. Ja i moje tłumaczenia wiem. Nie mi się wydaje, że... O!
No, zabili.
Ach, to szalona Amumu.
No, zabiła, aż wszystko zabiło. Dwa trupy.
O. <laughs>
Sądzę, że to po, po angielsku double kill.
Tak. <laughs> Rozumiem, że ty w polską wersję grasz.
No tak. No. Au. Ła! Boli!
Ja walczę z chomikiem.
Ja ze dwadzieścia hepa mi zostało.
<laughs> Czekaj.
O, widzę, że już kogoś zabili. No,
No i nie wchodź tam pod fontannę, bo to się może tak źle skończyć.
a to taka sama jak w docie?
Troszkę silniejsza nawet.
A, czyli boli.
Tak, bardzo.
No, już biegnę do was. Jeszcze ghosta użyję. O, ten rynek to nie...
Uciekaj, Renektonie. A chyba nasz Renekton umrze.
Nie umrze, on jest dziki. On jest krokodylem, nadaje się. Jedyne co z niego możemy zrobić to tylko te. Jak one się nazywają? Torebki.
Buty i torebki, tak?
<laughs> Tak.
Tak. Dobra, idę, ja nie potrzebuję full health.
O, widzę, że, widzę, że, widzę, że ten czerwony duży mop jest, co powiedziałeś.
Chodź, idziemy. Tak, ale no... Nie wiem, czy damy radę w dwójkę. On jest dosyć silny. Wbrew pozorom.
Mhm.
Dobra, to sobie pobiję miniony. Tutaj mopki. To jest wasz jungle, co robisz.
O.
Nie jest to taki fajny jungle jak w docie, ale... Chodź, dawaj, bijemy ją.
No, musiałeś mi zabrać? No co za łajza.
Przepraszam, ale to, to moja, moja aura po prostu zrobiła.
Nieprawda, twój last hit to zrobił.
Cio. Widzowie to wi- widzieli na pewno, więc to powiedzą prawdę.
No, no właśnie. No i znowu ktoś mi zabrał, no co za...
No tak. <laughs>
Fajne to ulti.
No fajne, fajne.
O, co to jest?
O, to jest Zonia, nieśmiertelność chwilowa.
A, zabiłem tym razem.
Bardzo dobrze.
Ła, boli.
Oła. Boli, owszem.
Co musimy ten pud...
Prawie zabiłem.
O, nasz heal poszedł. O lol.
Jest, zabiłem!
<laughs> O kurczę, ale mieli farta.
No!
Inhibitor im się ten y, zrespił.
Aj.
I nie możemy teraz bić głównego budynku.
A mnie ktoś zabił. A co za...
A ja olewam ludzi i sobie biję inhibitor.
No widzę, że Master E.
No już ma za dużo itemów. No i Master Yi to jest pusher, naprawdę urodzony pusher. Mówię, czasami są teamfight, on ucieka i pushuje sobie po prostu.
No, to chyba wygraliśmy i nie było tak źle jak na, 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 na pierwszą grę.
Mhm.
No, widzę.
Dobrze było.
No to koniec już w sumie.
No tak, a. No to koniec. To dziękujemy wam za uwagę. Mam nadzieję, że miło spędziliście. Ile tam minut? dwadzieścia coś minut było?
No, mniej więcej coś w tym stylu.
Czy trzydzieści coś minut? No, miło spędziliście te trzydzieści minut i do zobaczenia do następnego filmiku.
Mam nadzieję, że nie będziecie nas krytykować ba- za bardzo, szczególnie moją grę. Mimo że grać nie umiem to. No więc dobrze. No to do zobaczenia. Do następnego, do następnego filmiku.
Do zobaczenia.